Dzień dobry, dzień dobry. Mam na imię Beata i przychodzę dzisiaj do Ciebie z taką małą rekomendacją. Czy wiesz, co powinno się stać ze zasianym ziarenkiem? Ono powinno zakiełkować i to jest oczywiste, ale jak tego dokonać? Polecam Ci serdecznie dziewczyny z Bombonierki. Poznałam dziewczyny w Krakowie na pierwszym, w zasadzie dla mnie pierwszym śniadaniu dla przedsiębiorczych kobiet. Tam dowiedziałam się o bombonierce i wzięłam udział w pierwszym wydarzeniu. Było o marzeniach. A to moje małe ziarenko właśnie było takim cichym, malutkim marzeniem, które powoli się realizuje. Dziewczyny są profesjonalne w tym, co robią. Madzia z Beatką idealnie wspierają, motywują i dają takiego pozytywnego kopa do realizacji planów i do realizacji celów i Twoich marzeń. Im tak samo jak Tobie zależy na Twoim rozwoju. To jest niesamowite, bo emanuje od nich takie przyjacielskie ciepło. Ja uwielbiam się z nimi spotykać i w realu, i online, bo za każdym razem po takim spotkaniu mam większego kopa do działania. Już w grudniu najbliższa bombonierka, na której będziemy planować rok 2024. I wiesz co? Ja nie mam pojęcia, jak to dobrze zrobić, ale wiem, że one wiedzą. I z pewnością podzielą się tą wiedzą, pokażą jak, na pewno Cię wesprą, na pewno będą Cię motywować i cały czas będą chciały dla Ciebie dobrze. Rzadko spotykane, prawda? Należy otaczać się takimi ludźmi, którym tak samo jak Tobie zależy na Twoim rozwoju. Nie zmarnuj swojej szansy. Zachęcam Cię do obserwowania profilu Bombonierki, do spotkania z dziewczynami, do brania udziału w ich wydarzeniach i tych w realu, i tych online. Uwierz mi, warto, bo wtedy to Twoje małe ziarenko, które być może już gdzieś zasiałaś, będzie nie tylko kiełkować, ale będzie rosło. Tak było w moim przypadku. Polecam, zachęcam i mam nadzieję do zobaczenia na najbliższych wydarzeniach Bombonierki. Pozdrawiam.